Wiecie, że oni te ubrania dostają generalnie od strony ukraińskiej, i nie wiem, może to jest jakaś pomoc, lumpy, coś takiego. Nieważne, ważne, że im dają takie ubrania. No to wiecie, prawo ma zapisy do wywiadu i publikację, tak. Czy powie Pan pozwolenie na nagranie i publikację tego wywiadu? Tak. Nazwisko Piotr Mikołaj Andrzejewicz.

Pojechaliśmy na ćwiczenia, później nas przerzucili. Cały czas zmienialiśmy dyslokację, przerzucali nas i ostatni raz wysłali nas na granicę z Republiką Białorusi. Z Białorusi 23 w nocy przerzucili nas na granicę z, ten, z Ukrainą. Tak, Pó i później przekroczyliśmy. Halo? Halo, czy ty mnie Ma słyszysz? Halo, tj. cześć słodka. Cześć. Czy słyszysz mnie? Wszystko w porządku? Tak, tak, słyszę cię. Co tam, ja jak tam? tam w, porządku? w porządku, u mnie żyję, jestem zdrowy. Wszystko w porządku? Tak? Tak, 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 wszystko w porządku. Jak tam noga? No. no noga, noga zagoiła się. Dzieci, jak tam dzieci? W porządku. Dobra. Mogę zadać pytanie? jak to, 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 co się dzieje, to może pan zadać, tak. Jak tam. Tutaj pytanie takie zadają. Jak tam. Co myślisz o tej całej sytuacji? Po prostu nagrywają mnie teraz na. Nagrywają to filmik. Jak, jaki masz stosunek do tego, co się dzieje? No, z jednej strony w porządku. Dużo teraz mówią, dużo się dzieje. Ale nie rozumiem, po co to wszystko. Ja też nie rozumiem, po co to wszystko. Nie wiem, po co tu przejechaliśmy. To niech pana numer mamy. Dzisiaj nam powiedzieli, Czy możesz podać numer mojej mamy? Nie mam. nie mam zasięgu. Dobra, nie ma zasięgu, to kończymy. Dobra, z, jak tam do, dojedziesz, to zadzwoń do niej powiedz, że wszystko w porządku żyje. Wszystko u ciebie w porządku. Tak, nie, nie martw się tam. Uważaj tam na siebie, mówią, że FSB tam przychodzi do domu, grozi, żeby tam nic nie ten, nie, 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 wy, nie było wycieku nigdzie, dlatego że uważaj, dzieci, dzieci też nie uważają. Dobra, słodka, zadzwonię do ciebie dobra, papa. Pa. Widzę, że Widzę, że pan tutaj prosi żonę, żeby pa, pańska żona nigdzie nie wychodziła tam, żeby nie wychodziła na żadne demonstracje. Ale tam już FSB, FSB działają. Mówią, że już cisnął i dzwonili już do żony, grozili, że tam, że tam mówili, że mąż tam, że, że mąż siedzi tam na więzieniu. I, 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 że jak tam nie zapłacicie pieniądze, jak pierwszy raz dzwonili jeszcze 10, 10 marca, i ona mówi, że grożą, że jeśli nie zapłacimy pieniądze, pieniędzy, to, to my zaczniemy, robi, że, że, że zaczniemy robić więcej i zabijemy pańskiego męża. I ja po, powiedziałem, że to jest prowokacja. Na każdym drugim filmiku mówię, że Ukraińcy żadnych, żadnych pieniędzy nie chcą. No ale to numery nasze ro, rosyjskie dzwonią, czyli z, no, numery rosyjskie, tak? No powiedziałem powiedziałam jej, żeby zgłosiła to na policję. Po, ja chcę, jak są ci ludzie głupi? Jeszcze chciałbym tutaj panu filmiku, filmik jeden pokazać. Ta, nie też o nie niezbyt mądrych ludziach. Niech pan zobaczy. Z z oni tam przywitują. Przywit Pozdrawiają z ukropowskiej chaty. Myśmy oglądali ten filmik. To jest e, chyba filmik z tymi żołnierzami, którzy szabrują, weszli do mieszkania i założyli tą perukę tam i tańczą, bawią się i wesoło jest rabują. A tutaj Dżem mówi tam, e, ukrai, ukraiński, ukropowski. Co pan myśli o tym? E, też, też pan by się tak zachowywał? Też by pan tak wszedł do mieszkania i. zadzwonić nas do siostry na jedną minutę? Nie wiem nawet. No widzi pan Nutele. Nutele pierwszą raz w życiu widzą. Co, co pan może powiedzieć o tym? Jak my mamy was traktować? Oczywiście wiemy, że gdy tutaj trafiacie, że. Jak tutaj trafiacie, to mówicie, że jesteście dobrymi chłopakami. Wszyscy. Wszyscy, jak jeden. I wszyscy, jak jeden, którzy z tamtej strony nagrywają filmiki, i wszyscy jacyś. No, mogę powiedzieć, że to, że to nie jest dobre. No, nie, nie można tak. Jest to dla, dla statusu wojennego. Myślę, że, że, że jakby to powiedzieć, to jest. To jest trzoda. Ile pan był na służbie? Sześć lat byłem na służbie, brałem udział, zawsze maksimum w ćwiczeniach, brałem udział i to tyle. Gdzieś tam no w tych nie byłem żadnych. A jaką ma specjalizację wojenna? Jestem dowódcą czołgu. Jako dowódca czołgu może pan chyba trochę więcej powiedzieć. Jechał tutaj pan na Ukrainę, wiedział pan, co tu będzie. Na początku jechaliśmy na wzmocnienie granicy, i to tyle. A gdy przekroczyliśmy granicę, nic nam nie powiedzieli, po prostu jechaliśmy w kolumnie i mój czołg później skończyło mi się paliwo, i po prostu zostawili mnie wśród lasu. Maszyny. Ile w kolumnie było samochodów? No, e, e, cztery było, cztery ranka, czołgi mieliśmy. Tam, tam jeden, mieli dwa czołgi gdzieś tam. Jeden a w, wleciał w słup, a, a drugi zjechał z drogi. Do no, było dwa ta tamka, szli, I, dwa czołga, i dwa i czołgi jest. zostało, Jechaliśmy no, gdzieś jeszcze było 12-10 tych broń, transporterów i wojsko lądowe. No i może Kamazu gdzieś około 10. I to tyle. I, i wychodzi, kamazowe, no, wychodzi na to, to że była, 10 to, że nie Kamazów nie to było wojsko-lądowe, gdzieś skład osobowy to było 500 osób. Nie, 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 nie tyle nie było. Człowiek, 60, Może e, 60-70 osób było, ale tam się mieści 30 osób w Kamazie. Ale te nie, Kamazy nie miały ludzi, e, tylko mieli jakieś rzeczy: e, amunicja, e, racje żywnościowe i tak dalej. Aha. No i, dwa... no i jaki roz spotkał tą kolumnę? Dwa czołgi pojechało, a dwoma czołgami jecha... dwa czołgi jakby zniknęło i dwa czołgi zostało i, I Państwo jechaliście na tych 3. dwóch czołgach jeszcze 20 samochodów, jeszcze tak? 20 Przejechaliśmy 28, nas wysłali niby na skrzyżowanie jako wywiad. Wjechaliśmy 24, 24, 24, 24, 24 no przekroczyliśmy granicę o, o, od 8 do 7, tam przekraczaliśmy granicę i cały czas, cały czas do 28 jeździliśmy, cały czas jechaliśmy, jechaliśmy, jechaliśmy. Kiedy była pierwsza walka? Kiedy była pierwsza walka? 28. Pod Czernichowem podbili nas. Od, od razu. Czyli postrzelili twój czołg, tak? tak? A gdzie jest załoga, to nie wiem. Czyli 4, dnia, 4 dni jechaliście do 28, to co robiliście? Po prostu jeździliśmy wszędzie. Wszędzie jeździliśmy i później po, po, po łąkach jeździliśmy ciągle na, Um, ciągle gdzieś zatrzymywaliśmy się, zastrywali. Nie, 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 to jest inne słowo. E, grzęz... Ciągle gdzieś utykaliśmy się, grzęzliśmy może tak. O... I ci, nas ciągle wyciągali i później, no, czyli czy jeździliście po, o, państwo jeździliście po obwodzie czernichowskim, I, tak, i, tak? Tak, tak, tak. I wje, wjechaliście ze strony Białorusi, a od Białorusi do Czernichowa jest 70 kilometrów. No nie wiem, jechaliśmy długo, 70 km, dłużej i więcej przejechaliśmy. Jeździliśmy jakoś tak w objazd, tak jak nam wytłumaczyli, powiedzieli nam, że pojedziemy w objazd. I bardzo dużo przejechaliśmy jakoś. Od, od, odstrzelali wam kolumnę, ile tam sprzętu, nie, nie odstrzelali, po prostu jechaliśmy i wszystko. tyle, dojechaliśmy na skrzy do skrzyżowania w stronę Czernichowa Z wieś Halaina dojechaliśmy i dwa czołgi w kolumnie dwa czołgi, dwa, dwa, czyli kolumna była tak, dwa czołgi i a cztery transportery nas postawili i pojechaliśmy w stronę Czernichowskiego Skrzyżowania, dokonać wywiadu. I, I później i wrócić. Dojechaliśmy do tego skrzyżowania i to tyle. I, i, I po prostu nikogo nie było. Jakiś podpułkownik powiedział nam, że to jeźdźcie do przodu nadal. I wychodzi na to, że on wystawił dwa czołgi do przodu, które miały jechać. I 50 metrów z tyłu jechało. Cztery bronie transportery. Pojechaliśmy w stronę miasta. Jechaliśmy, jechaliśmy, tam jakoś było takie wzgórze na drodze i jak dopiero, dopiero podniosłem się i gdzieś ten drugi czołg był też 20 metrów ode mnie, 25 może i od razu, które krzyki, I ja tutaj wylazłem z łazu i tak patrzę, patrzę, mechanik się odwraca i już było ciemno, już ciemno. już ciemno było i jak tylko odwróciliśmy się i to i przyleciał nam w, w tą wieżę, wieże przyleciał pocisk. I ja już już wychodzi na to, że straciłem świadomość, e, o, trochę obudziłem się, poczułem, że zjeżdżamy z drogi wysoko, po prostu jeszcze dwa, jeszcze dwa pociski przyleciały w naszą stronę, nie wiem z czego strzelali. W ogóle, no po prostu wylazłem z czołgu, ledwo, ledwo, już nie widziałem załogi, miałem wszystko potrójne w oczach, ledwo, ledwo wypełzłem na drogę. Obudziłem, ocknąłem się w le, w, na linii lasu, może 5 kilometrów jakoś szedłem z powrotem, wyszedłem na tą drogę, gdzie był czołg, wziąłem automat i poszedłem z, z powrotem I nogę, roz, no, nogę chyba połamał, rozciąg, połamałem, rozciągnąłem. I, I szedłem, kulałem bardzo długo. Od rana do obiadu szedłem i dotarłem do początku halalina wsi. I mnie wzięli do niewoli. A jak traktowali pana w niewoli? Dobrze, dobrze traktowali. A z tanków, Widzi pan tutaj mamy takie zdjęcia rozstrzeliwują ludzi cywilów z czołgów. Po prostu jedzie czołg rosyjski i, i jedzie samochód cywilny i po prostu strzela. I przez te cztery dni nie strzelał pan tam do nikogo. Nie. Nasz dowódca Plutonu od początku, jak przekroczyliśmy granicę, powiedział, powiedział, że nie strzelajcie w ludzi. I w ogóle jeśli będą cywile stali na drodze, to cofajcie się i musicie jakoś przejechać później za, za miastem, żeby, żebyśmy objeżdżali tych ludzi, te kolumny i żeby nie strzelać. Czyli tak, teoretycznie na początku, pierwsze cztery dni mogło to wyglądać właśnie tak później 20. później no. 28 roku to się zmieniło. Chcesz coś powiedzieć swoim, nie, tutaj jest konkretne pytanie, co Rosjana, możesz powiedzieć Rosjanom, którzy w ogóle, którzy już są na Ukrainie i tym Rosjanom, którzy, których wysyłają na Ukrainę, co możesz polecić im? Chłopaki, chłopakom, którzy się znajdują na Ukrainie mogę polecić, żeby, żeby oni zostawili broń, poddali się albo szli, na, szli z powrotem do Rosji, ale nie wiem, czy... Jak to wygląda, czy ich tam nie puszczają z powrotem. Nie wiem, chłopaki, trzymajcie się jakoś tam i lepiej nie, lepiej nie iść na wojnę i, A tych, którzy tam próbują zebrać, z Rosji ściągnąć, lepiej odmawiajcie, siećcie rodzinami, dlatego że nic was tutaj nie czeka dobrego oprócz śmierci. Możemy jeszcze spróbować, dobra Mianujemy, ok, Normalne to sumie, no, trzeźwa, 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 osoba to o, to to no, to no, no, czyli to to tutaj to nie ma nie no, sensu rozmawiać. Mnie, sami пишą, że ja Wiesz, że ludzie ludzie do mnie piszą, że ja sam ja, jakoś humanitarnie humanizuję, nie, humanitarnie traktuję. Dobra, wyłączony nie, telefon mam, ma. Ale ja nie mogę inaczej siebie. Ja inaczej nie mogę się zachować jako dziennikarz. Jak mam być? Dobra, pa.